I wanted to draw your attention to the fact that Vladimir Putin is threatening us Europeans in Moscow.
Chciałbym zwrócić Państwa uwagę na to, że Władimir Putin stosuje groźby wobec nas, Europejczyków, w Moskwie.
And unfortunately, these are not just words.
I niestety to nie są tylko słowa. W Polsce kilka tygodni temu doszło do ataku, którego celem ewidentnie było zabicie polskich obywateli.
In Poland, a couple of weeks ago, we had an attack that was clearly meant to kill Polish citizens.
Grupa sabotażystów podłożyła bombę na stacji kolejowej.
A group of saboteurs set off a bomb which was designed to derail a Polish train.
Na szczęście nie udało im się doprowadzić tego do skutku, ale ich intencje właśnie takie były. Między innymi dlatego wyrażamy całkowitą solidarność z narodem ukraińskim, a Polska jest bardzo zadowolona, że może wraz z Niemcami i Norwegią tworzyć amerykański pakiet wsparcia dla Ukrainy na łączną kwotę 500 milionów dolarów.
Unfortunately, thankfully, they didn't succeed, but the intention was that. Partly because of that, we are making an additional expression of solidarity with the people of Ukraine, and Poland is delighted to be joining Norway and Germany in a package
Mam nadzieję, że Stany Zjednoczone oraz Ukraina odnotują ten fakt oraz że inni nasi sojusznicy potraktują to jako zachętę do przyłączania się do tego paktu.
from the American program of supporting Ukraine, together the sizable sum of $500 million.
Tak więc Putin otrzymał wiadomość, a mam nadzieję, że Ukraina otrzyma sprawiedliwy pokój.